Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnej grze na moim kanale BLOCKOR.IO, czyli gra IO, które są ostatnio strasznie popularne, wszyscy je nagrywają, to pomyślałem, że hej, ja też nagram, też chcę być fajny, to też sobie nagram, bo czemu nie? Słuchajcie, o co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, że jesteśmy kwadracikiem i łączymy do siebie inne kwadraty i się stajemy większym kwadratem i pożeramy inne kwadraty i przy walkach to zależy od wielkości naszego kwadracika. Jak widzicie, o, ktoś tu się rozsypał. O nie, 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 nie. Jak widzicie, tutaj są te, kolega ma tu większe kryształy, co mówi nam o tym, że hej, lepiej do niego nie podchodzić, ponieważ nie damy zbytnio sobie z nim rady. Ponieważ wielkość, jak widzicie tutaj, te małe, no z tym i małym nic nie zrobimy, z tych małych łączymy sobie dopiero na większy. I na przykład są tu większe kryształy, które po rozbiciu, jeśli jesteśmy więksi, dają nam właśnie więcej tych malutkich i to właśnie się tak łączymy. No więc witam tak serdecznie. Jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, bo wiem, że takie gry są popularne i wiem, że je lubicie. Jak widzicie, o, widzicie, koleś rozbił ten duży, duży, duży kwadrat. W ogóle tak, da się tutaj jakby obracać, trochę przyspieszać, ale chyba w zamian za nasze, nie wiem, klocki, nie wiem, czy mogę to klockami nazwać. Oj, ej, halo, jakieś dzikie lagi mam czasami, nie? To tak aż dziwne bym powiedział. O, dobra, tutaj z tym kolegą nie chcemy walczyć, z tym też nie jeszcze, bo jesteśmy troszeczkę za mali, niestety, ale to się zmieni, my jeszcze urośniemy. My jeszcze urośniemy, jak widzicie, o, zeżarliśmy tego typka, to właśnie działa w taki sobie sposób. No i musimy chronić nasze serce. Jak rozwalą nam serce, to zjadają nas instant, więc warto je właśnie jak najbardziej osłonić. Chociaż jednym tym, o, pięknie się rozsypał. Mhm. Dobra, o, i jeszcze tutaj ten. O, Zeus, dawaj, dawaj, jedź, jedź, jedź. Dobrze, jest elegancko. Nie, przepraszam. To jest moje. Dobra, dobrze byłoby, gdybyśmy... Oj! Dobra, było blisko, to było niebezpieczne, zwłaszcza że serce mamy teraz odblokowane bardzo. No w sumie bardzo mamy je odblokowane, nie? No chodź tu, stary. O nie, tu jest większy kolega, to z nim wolałbym się nie bić za bardzo. Zwłaszcza, kurde, to serce mamy tak słabo dosyć zablokowane. I to troszeczkę jest straszne.
W sensie łatwo, łatwo mogą nas zniszczyć. Okej, tego moglibyśmy dojechać w sumie. Okej, spróbujmy, spróbujmy. Za bardzo też nie chcę raszować, bo jak widzicie, tam na dole mamy, nie wiem, czy to mogę nitrem nazwać, o Boże, jakie on ma nie wiem, czy mam to nazwać kloce, czy kryształy. Ej, ktoś go, a myślałem, że ktoś go rozbił, a jednak nie. No nie, i się uweźmie się na mnie. Dobra, taktyczny skręt. Dobra. Wolę przeżyć, nie? Wolę zużyć tego powera, te mniejsze klocki pozbyć się ich, ale przeżyć, nie? No to w sumie, hej, logiczne jest dosyć. To serce musimy bardziej ochronić. Okej, kolego, ja wiem, że chciałbyś tutaj się nafarmić, ale no nie mam zamiaru ci dać tego. Okej. Dobra. Wkurzał mnie, po prostu mnie irytował, nie? Dobra, przestań już używać tej, powiedzmy, przyspieszenia, supermocy, jakkolwiek. Ej, dobrze sobie radzimy na razie. W sumie nie zginąłem ani razu, jesteśmy na szóstej pozycji. Znów się zaczynają jakieś dziwne lagi, co mnie troszeczkę martwi. Ale dobra, nie przejmujmy się, nie przejmujmy się, na razie rośniemy sobie na spokojnie. No jak polecimy na fighty z tymi większymi, to będzie dopiero ciekawie. Dobra, weźmy, wiecie, bo chcę jak najbardziej, o, Jumbo, ja was wszystkich tu wpierdzielam, nie? Okej, dziękuję. Ten Jumbo to taka ciekawostka, bo on mnie wpierdzielał ostatnio, nie? Po prostu. Ej, co oni są mali wszyscy, nie? Dla mnie teraz. Ło. Tylko że niestety są jakieś dziwne lagi, nie? Są jakieś dzikie lagi. Nie wiem, co ty próbujesz zrobić. O, ładnie, ładnie tutaj to nie? Łatamy. No w sumie mógłbym się O. Aha! Dobra. O nie! Nie! Okej. Nie, nie pykło. Nie pykło niestety. Niestety nie pykło. Czekajcie, może o tak zrobię, to może będę miał troszeczkę w sensie nie będę miał takich lagów internetu, nie? Chociaż o, dobra, o, się zaczyna. Chociaż może to przez grę, że jest tak troszeczkę źle z ten. A nie przebijesz się tutaj, haha. Dobrze, to jeszcze raz, jeszcze jedno podejście, moi drodzy. Tym razem zajmiemy dobre miejsce, na pewno, wierzę w to, wierzę w to bardzo.
Może nie aż tak. Dobra, tutaj zbierzmy sobie tak, tutaj te 34 miejsce. W sumie Tomek, ej Tomek. Tomek, daj mi spokój. Tomek, Tomek, nie bądź żyła. Tomek, idź sobie. Okej, aha, tu są jeszcze większe kryształki. No czasami tu są te lagi, nie? Ej, to on jest pierwszy na bank, nie? Zwłaszcza, że... Hej, nie ma... Wow. Ej, w ogóle widzicie, jak jego serce jest niechronione? Ale w sumie weź dobij się tym sercem do niego, nie? To też jest taki mały problem. Chociaż kurde, wyfarmić się, no mógłby być jeszcze problem. Tomek, zostaw mnie. Tomek, Tomek, porozmawiajmy o tym. Ty nie chcesz tego robić tak naprawdę. To jest propaganda, to oni tobie każą to robić, ale ty nie chcesz krzywdzić małych, no, bezbronnych istot. Ale ja za to mogę. Ja za to pokrzywdzę. Dobra, ej, no stary, no proszę. Au, wow, wow, wow. Dobra, zebrać troszeczkę. Chociaż troszeczkę, nie? To wiecie, tak delikatnie, na spokojnie. Nie ma co się śpieszyć. Na spokojnie sobie tutaj zbieram. W ogóle mapę wam zasłaniam, nie? Nade mną jest, w sensie we mnie w sumie tutaj jest mapa. Jak coś. Okej, no przydałoby się powiększyć już ten, wiecie, ten któryś z klocków, żebyśmy mogli więcej ich dostawać. To by na pewno się przydało, nie powiem. Rozwaliliśmy to, ciekawe. O nie, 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 nie. Przyjacielu. No. Każdy idzie w swoją stronę. Nie ma co się tutaj, wiecie, przejmować. Dobra, o nie. O nie. No, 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 trzymam. A, no nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie, ziomuś, zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra. Wiecie, ja się cały czas buduję, nie? Okej, zostawił mnie. Chociaż jakby mnie gonił, to może coś by mu przyszło z tego, ale... Chociaż nie, nie w tym momencie. Ej, halo! Czy to działa tak, że... O, fajnie. Czy to działa tak, że... Może jak to się nazywa? Że jeśli używają tej supermocy, to są nagle tacy super hej-ho do przodu? Nie, chyba nie. Dobra, to jeszcze jedno podejście zróbmy, takie lepsze może. 1, 2, 3, już jesteśmy więksi. Małe lagi są tutaj i nie wiem dlaczego. Trochę to tak martwi. Znaczy pewnie przez to, że jest mnóstwo elementów, nie? Wow.
Ej, widzieliście to? W sensie, on w niego wleciał, mimo że był mniejszy? Kurde, szkoda, że zużyłem to, nie? Bo rozumiem, że to ten zielony pasek zużyłem. Okej. A dobrze byłoby mi latać za nim, nie? Ale... No właśnie, to wiecie, to jest takie: hej, lataj za nim, zgiń szybko, nie? Dobra. Ej, stary, stary, chodź tu. Patrz, patrz, jak on raszuje, nie? Aj, ej, nie zadziałało mi to. Ej, ja chcę to sprawdzić, nie? Ja chcę to sprawdzić. I jak sprawdzę, dopiero zakończymy ten materiał. Tak mi się wydaje. Ogólnie też nie chcę was zmęczyć jakimś długim mega materiałem z tego. Taki w sumie testowy materialik z tego leci. Wiecie, nic zobowiązującego. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu, tu chcę zobaczyć, czy wam w ogóle takie materiały podpadną do gustu, czy nie, czy będziecie chcieli więcej takich IO, zwłaszcza że szczerze to wszyscy się na nie rzucają, bo hej, to są łatwe wyświetlenia, nie oszukujmy się. Też chcę to sprawdzić, tak jakby, nie? Jeśli mam być szczery, to tak w 100% jest szczerze, nie? Dobra. O nie, jednak nie działa mi ta super... Teraz zadziałała. No nie. Ej, ja nie wiem, kiedy się tego używa, nie? Bo to nie jest jak, że prawym przyciskiem myszy czy lewym, nie? Tylko to się używa WASD i to jest takie hej, trochę tak słabo bym powiedział. W sumie net bardzo. Dobra, zbierzmy ten zielony pasek na dole, zobaczymy co się, w sensie nazbierajmy go i spróbujmy, wiecie, jeszcze raz zrobić wbitę jakąś. No dobra, nie, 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 koniec. Dobra, słuchajcie, więc to byłoby BLOCKOR.IO. Jeśli wam się materiał spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, napisać, czy chcecie więcej tego typu materiałów, czy nie, na fanpage'a, na Instagrama, wbić wszystkie linki w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.